Zniszczyć tą barkę. A. Dalej, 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 dalej. Hudson, mam nadzieję, że wiesz, co robisz.
Don't move. More patrols passing by.
Witam was serdecznie z tej strony Rexlu i kontynuujemy naszą przygodę w Black Ops 2. Dalej z Masonem. Cóż to się tutaj dzieje? Obrywamy! Obrywamy! Zniszczyć tą barkę. A. Nie powiem, cała akcja jest bardzo dynamiczna i zjawiskowa. Okej. Co mam zrobić? Okej, interakcja. O, mamy ubranko. O Boże, heada Hudsonowi strzeliłem. A. Nie, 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 nie. Ała, ała, jaki wstyd. Dobra. Ściągnijmy najpierw tych z góry, żeby potem problemu nie było. Dobra, teraz łańcuchy znowu, jeszcze raz. Ach, tego najbardziej się obawiałem. Nieprzygotowanie do gry. I lamienie. O, już nie ma interakcji z drabiną. W sensie, że naciskam i wtedy jest przełączenie. To mi się podoba. Okej, co teraz? Aha.
They're coming alongside! Keep fire on them! Don't let them get aboard! They're mounted MGs on each side of the barge!
Następna łódź, o kurde. Przeładowanie. I akcja.
Damn it, they're boarding us! They're all over the deck!
No, obrywam.
We've got MPLA on board! Keep fire on those damn gunboats!
Skąd ten tu? Ej! Panie. Ach, obrywam, tylko skąd? Dobra, tych na lewo. 3, 2, 1, start! Gincie, sukinsyny. Dobra, tam jeden kampi.
Chyba.
Okej, jedziemy. Jedziemy z tym koksem. Magiczne cięcie było, mam nadzieję, że nie było go zauważyć, ale TeamSpeak siedziałem i ktoś się przywitał, a to nieładnie tak mi przerywać w środku nagrania. Okej, dajmy dalej. Gdzie oni są w ogóle? Kto tą barką kieruje? Halo. Ty gnoju! O się gnoja wystraszyłem.
That's the last of the gunboats.
Dobra.
Okay, Mason, we're clear. Open up the container.
Gdzie jest Hudson? Kontener, kontener. Który? Z której strony? Jak ja mam go otworzyć? Halo.
Give me a hand with this, Mason.
Tak, takie ładne było. No teraz.
Come on, man.
O Boże.
Woods, are you in there, brother?
Ale pewnie cuchnie.
Bodies are badly decomposed. These men have been dead for weeks. Woods? Frank?
O.
Frank! It's me. It's me, Mason. What did they do to him, Hudson?
Shit! We got eyes right on us!
Dobra, trzeba Hinta zniszczyć.
Get Woods to cover!
Come on, Woods! That arms crate is a gold mine! Grab the TGM!
O co chodzi?
Take it down!
No jest. Przecież oberwał.
Fire in the sky, Mason! Damn it, we've run aground!
Dobra, mielizna. Czyli nie będzie... Chociaż nie utoniemy.
Woods is going under Mason!
I'll get him!
Ale... Dobra, dobra, dobra. Pędzimy. Szybciej, po niego! Na brzeg, na brzeg, na brzeg. Widowiskowe to wszystko jest. I o to chodzi. Brawa Treyarch. Ale mniej tego. Zainteresujmy się całą fabułą.
We've probably attracted the attention of every MPLA foot soldier in the area. We need to move.
Frank raczej nie da rady.
Come on, Woods, I've got you. I got you, brother.
Stan wycieńczenia masakryczny. Tak więc Hudson, prowadź.
Village ahead. The antenna means they've got a radio.
We can call Savimbi for emergency extraction.
Hold.
Take cover behind that log.
A, za tym drzewem. Dobra. Cicho, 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 cicho.
What the hell are Cubans doing here?
Vou matar todos os nossos inimigos!
They're just kids.
Reżim. Jeszcze by było dobrze, gdybyśmy rozumieli to, co mówią. Potrafi ktoś kubański? Umie? Rozumie? Dzieci zmuszają do bitwy. Do służenia w armii.
Let's move.
Okej, come on.
Stay low. Keep your head down. Don't move. Let them pass.
Okay, on my lead, we run for the wooden hut. Now!
Dalej, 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 dalej. Hudson, mam nadzieję, że wiesz, co robisz.
Don't move. More patrols passing by. On my go, we head for the grass.
Fuck, on tu idzie. A co oni nas zauważą? Okej, dobra, nie skapnął się. Idziesz.
Stay close.
Okej, znak, znak. Z noża go. Hudson. Pociągnij go z noża. On nas przecież usłyszy. Hudson do cholery jasnej. Zabij go. No faktycznie, w ogóle nas nie widzą.
Hold position. They're right in front of us. Okay, we're clear. Move out of the grass.
Dobra. Idziemy za Hudsonem. Hudson, prowadź. Dobra, come on, come on, come on, come on. Nie, no, ej.
You'll be okay, Frank. I'm gonna radio for help.
Frank. Ale jakie radio? Nie mam radia.
I'll take care of Woods.
Okej, idziemy.
Watch yourself up there. Try not to draw any more attention.
Gdzie jest radio? Nie mam innej broni. Gdzie jest inna broń? Moździerz, nie chcę moździerza. Dragunow, okej, zawsze coś. Ale to jest snajperka. Ty, sprytne! Gdzie takie coś można kupić? Jeśli ktoś wie, piszcie w komentarzach. Potrzask, ale gdzie ja mam te potrzaski ustawić niby?
Do you need to be reminded just how I deal with those who fail?
Czym ja mam go ogłuszyć? Dobra, dajemy cicho, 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 cicho.
Rahman.
Teraz go. Heja.
Do not concern yourself with local politics. Prosta marionetka. Как ты. Делай, как сказано.
You're a dead man unless you do exactly as I say. Tune the radio to...
You're going to kill me, see?
Pięścią.
Move or this fucker gets it!
El americano le está diciendo que no se muevan.
Shut up!
Él piensa que está en control, pero él no es.
I said shut up! Lower your weapon! I swear to God, I'll kill this bastard!
Los americanos no saben nada sobre la lealtad. Quizás nosotros deberíamos demostrar.
You son of a bitch!
Poświęcenie. Tylko żeby granat odłamkowy nie trafił ich mistrza. Ach, ten reżim.
Hudson, we're moving! Get to the beach!
Fuck! Co z tym radiem?
Negative, we're on our own. Head for the river!
We have to move! Damn it, Mason! Sounds like half the village is on our ass! What the fuck happened back there?
Can it, Hudson? Just keep moving!
Co cię to obchodzi, co się stało, tak?
Closing in on us! We gotta buy some time!
Uciekamy.
Use the poacher's platform to snipe! Get up high! Provide cover fire!
Trzeba było zastawić te poczaski, przynajmniej by w nie wpadli. Kurde, już wiem, co miałem z nim zrobić.
We gotta get moving, Hudson! Throw smoke!
Smoke out!
Grab Woods!
A!
I got him! Let's go!
Idź szybciej, szybciej, szybciej. Biegnij, biegnij, biegnij. Osłaniam tyły.
We gotta make another stand!
Give Woods in cover!
Rig some animal traps!
Za mało wam headów? A!
They're still coming! Ah, keep firing, Hudson! We gotta make a run for the river!
Z moździerzy ich.
Throwing smoke!
Go! Now!
Come on, Woods. We're getting out. I got you, brother.
Szybciej, stary, osłaniam. Ale... Aj, po wszystkim. Szlak! Nie, to jest głupi pomysł, co ja robię, nie?
Ah, keep firing, Hudson!
We gotta make a run for the river!
Nie, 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 nie. Zejdź.
Go! Now!
Dobra, uciekamy, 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 uciekamy.
Come on, Woods. We're getting out. Damn it! Keep running, Mason!
Szybciej, stary. Stary, szybciej.
I'll deal with it!
MG truck on the waterfall! I got you, brother.
Get Woods in cover! Keep moving!
A, wodospad.
There's too many of them!
Giń. To jest Woods. Woods, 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 Woods. Frank Woods.
Incoming mortars!
Gdzie jest Hudson? Dobra, jest AK. Dobra. Tam jest Hudson, a we mnie naparzają.
Grab Woods!
Dajesz, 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 stary, dajesz.
There's a boat on the beach, come on!
Okej, jedziemy. Osłaniam. Ty, oni są nieśmiertelni. Hudson.
We can't stay here! We have to move!
Ale... Fuck. Trudne to jest, nie powiem. Może tym razem się uda. Gdzie jestem z tym Panzerfaustem, czy z rakietnicą?
Grab Woods!
There's a boat on the beach, come on!
Hudson, sorry. Mogę ci pomóc. Biegnij, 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 biegnij.
We can't stay here!
Come on, Frank. Come on, we're getting out!
Okej, come on, szybciej.
No.
No. Fuck.
Fucking Russians. Damn it, no way out. What the?
You thought I would leave you, huh?
Jeśli sam Vibi, nasz wybawca. Wiedziałem. Ja od zawsze wiedziałem, że on po nas przybędzie. Piękny zwrot akcji.
Well, we got him, Mason.
Can't kill me.
Oberwałeś, stary, w ramię. Okej, wynosimy się stąd. Szybciej, szybciej, szybciej.
You can't kill me. Thanks to your old man. Put it all on the line for me. For honor, friendship. Yeah. It's just like you, kid.
Tak więc pamiętajcie, nikogo nigdy nie zostawiamy. To tyle. Więcej w następnym odcinku. Cześć.